Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Bartek Popiel z bloga liczysięwynik.pl i oglądasz to wideo, ponieważ prawdopodobnie jesteś autorem e-booka, albo kursu online, albo masz swoją społeczność, albo planujesz kurs online, albo chcesz sprzedawać swoją wiedzę, która będzie zapakowana w e-booki albo w produkty online, tak? Więc być może to będą kursy audio, nie wiem, ale prawdopodobnie to rozważasz. Być może wiesz, że właśnie trwa kampania mojego szkolenia, Liczy się kampania i zapraszam ludzi, ponieważ chcę ich nauczyć, jak robić dobre i dochodowe kampanie swoich produktów online. Jeżeli to Cię interesuje, to zobacz to wideo do samego końca, ponieważ przedstawię Ci za chwilę cały proces, przez który przejdą użytkownicy tego właśnie szkolenia. Więc pozwól, że pokażę Ci mapę myśli. W takim razie przejdziemy już do omówienia wszystkich tych elementów. Zapraszam. Przede wszystkim na samym początku zrobimy badanie społeczności. Tak jak już powiedziałem, nie ominiemy tego, nie ma co tego bagatelizować, ponieważ jak ktoś zrobicie raz dobrze, to to Wam będzie służyć na najbliższe 3-4 kampanie, tak? Więc już w kolejnym wideo będziemy dokładnie robić, jakie pytania zadać i będziemy rozmawiać sobie o tych kampaniach. Po co nam to w ogóle jest? Przede wszystkim musimy zebrać dane o naszych czytelnikach, o naszych klientach, potencjalnych klientach, kim oni w ogóle są, jakie mają marzenia, jakie mają aspiracje. Musimy to przeanalizować i będziemy sobie też rozmawiać o narzędziach, tak? Więc to się pojawi już w kolejnym nagraniu. I co będzie dalej? Po tym jak już przerobimy sobie badanie społeczności, przeanalizujemy, kim ci ludzie są, będziemy wiedzieć, czy to są nasi klienci, czytelnicy, jak długo oni nas znają, za co nas cenią i tak dalej, i tak dalej. Przejdziemy sobie do planowania kampanii, jak zaplanować dobrą kampanię promocyjną. No i to będzie wyglądało tak, że przejdziemy przez poszczególne etapy kampanii, dalej ustalimy sobie kalendarz, jak ma wyglądać kampania, jak ona będzie ustalona w czasie. I kolejna rzecz, którą będziemy sobie ustalać, to będzie harmonogram prac, czyli jak wygląda ustalenie takiej kampanii, jak wygląda start, środek i koniec kampanii. Kolejny element bardzo istotny to scenariusze. Przerobimy sobie dokładnie, jak będą wyglądały scenariusze, a mianowicie co trzeba przygotować do materiałów wideo, tak? Czyli jaki jest cel w ogóle naszego nagrania, które będziemy przygotowywać. Jaka jest typologia nagrań, czy nagrywać nagrania w pomieszczeniach, czy może na green screenie, czy może tak zwany video size letter i kiedy jakie wideo najlepiej spełnia swoją rolę. Dalej merytoryka, czyli jakie rzeczy my do tego materiału, co one mają wylądować, jakie rzeczy, jakie tematy mają w tym materiale w ogóle wylądować, co my tam mamy powiedzieć, jak mamy to powiedzieć, w jakiej kolejności, co lepiej pominąć, jaki ma być stosunek takiej rozrywki do kontentu takiego twardego. Dalej, jaka ma być tematyka tych nagrań, jakie środki perswazyjne mogą być użyte do tego, żeby zachęcić ludzi, żeby zechcieli zostać z nami do samego końca, żeby chcieli obejrzeć nagranie do samego końca, plus w jaki sposób też, jeżeli chcemy, żeby nagranie miało cel, na przykład, żeby ludzie zapisali się na listę Early Birds, albo żeby ludzie kliknęli i wypełnili jakąś ankietę, albo żeby zapisali się na webinar, jak to należy zaadresować, żeby rzeczywiście to spełniło swoją funkcję. Dalej strona wizualna tych nagrań, czyli jak one mają być zrobione, jakie są sposoby montażu, co można zrobić niskim kosztem, co już wymaga jakichś niewielkich inwestycji finansowych, a co wymaga większych inwestycji finansowych, no ale za tym idzie produkcja, jakość produkcji tego nagrania.
Ale naprawdę nie jest to konieczne, żeby tu robić jakiś wyścig zbrojeń na to, kto zrobi piękniejsze wideo, bo czasami proste wideo może doskonale sprzedawać, ok? Także tu będziemy sobie o tym rozmawiać, o tych materiałach. Dalej kolejna rzecz to będą live'y, bo czasami jest też tak, że wcale nie musimy robić materiału wideo do kampanii, możemy zrobić live'y, więc też będziemy sobie rozmawiać o tym, jak zrobić strukturę tych trzech nagrań, ewentualnie live, jakim oprogramem nagrywać te live'y, z czego skorzystać, czy robić to tak, żeby to się też streamowało w portalach social media, czytając, mówiąc wprost, czy to robić tak, żeby to się też publikowało na przykład na Facebooku, czy robić live na Facebooku, czy może lepiej na platformie zewnętrznej, tak? Czy lepiej na jakiejś platformie webinarowej. Jakie są plusy i minusy obu tych rozwiązań, a może lepiej na YouTubie. Jest naprawdę tego sporo, więc tu się trzeba zastanowić. Dalej scenariusze. Jeszcze do scenariuszy to jest wersja tekstowa. Co w tej wersji tekstowej powinno być, co w niej musimy zawrzeć, jak ona powinna być skonstruowana, czy wrzucać ją bezpośrednio na blog, czy może lepiej w formacie PDF, jakie są plusy i minusy każdego rozwiązania, no i z czym to się w ogóle je, tak? Więc to jest taka podstawowa rzecz, o tym będziemy sobie rozmawiać, czyli najpierw badanie społeczności, później planowanie kampanii, a następnie scenariusze. Kolejna rzecz to organizacja, czyli jak zorganizować całą kampanię, jakie materiały są do przygotowania, tak? Czyli właśnie jakie mamy do przygotowania teksty, jakie mamy do przygotowania grafiki, w jakich rozmiarach, na jakie media. Dalej, co mamy przygotować na blogu i co na blogu kiedy się zmienia, ponieważ tam musi dojść w pewnym momencie do takich niewielkich podmianek. Dalej kolejna rzecz to jest repozytorium zasobów i to jest niesłychanie ważne, żeby to repozytorium zasobów sobie zrobić. To jest bardzo, bardzo ważne, więc będziemy też robić coś takiego na etapie organizacji właśnie naszej kampanii. Dalej, kogo potrzebujemy do materiałów? Czy wszystko będziemy robić sami, czy może jakieś rzeczy delegujemy? I tutaj też, tak jak powiedziałem, my się podzielimy osobami, z którymi my współpracujemy, takimi poleconymi, więc damy ewentualnie namiary na sprawdzonych podwykonawców. Dalej Twój Dream Team, czyli kogo Ty potrzebujesz, z kim będziesz współpracował. Oczywiście czasami jest tak, że pierwszą kampanię robisz całkowicie samodzielnie i to też jest do zrobienia, ale nawet jak robisz ją samodzielnie, to warto, żebyś wyznaczył sobie rolę. Odsyłam do takiej książki Michaela Gerbera, ona się nazywa Mit Przedsiębiorczości i tam właśnie o to chodzi, żeby była rola menadżera, żeby była rola koordynatora. Jak robisz też grafiki, to wtedy wchodzisz w rolę grafika, jak piszesz też teksty, to wtedy wchodzisz w rolę copywritera, tak? Więc jak te teksty po sobie później sprawdzasz, to jesteś jeszcze edytorem, <laughs> tak? Więc jak robisz wideo, no to i występujesz, no to jesteś gwiazdą, a jak później to wideo montujesz, to wchodzisz w rolę montażysty. I to wszystko trzeba sobie rozpisać, żeby później wiadomo było, co i komu delegować. Następnie jaka jest polityka, jaką politykę przyjmujemy jako firma, kiedy dzieje się kampania. I to jest ważne, żeby sobie to ustalić, żeby nie było, że potrzebujemy ileś ludzi na pokładzie, każdy ma określone kompetencje, wszystko jest rozdzielone, a nagle ktoś na przykład komuś się przypomniało, że on jedzie na imieniny do wujka Zbyszka, albo że jedzie na jakąś konferencję, albo że on wtedy to w sumie planował jakiś mały urlop. No nie, to wszystko trzeba wcześniej ustalić, żeby zgrać te kalendarze, bo jak jest kampania, to wszystkie ręce muszą być na pokładzie. Kolejna bardzo ważna rzecz, którą sobie omówimy, to jest prowadzenie kampanii, czyli jak taką kampanię poprowadzić, Czyli jaka jest rola koordynatora, jak on się ma z ludźmi komunikować, o czym i kiedy ma im przypominać. I ten etap jest bardzo ważny, komunikacja, żeby ustalić wcześniej gdzie, jak i w jaki sposób się komunikujemy, że dajemy sobie tak zwaną licencję na zabijanie, bo jak jest kampania, to nie ma czasu na to, żeby owijać coś w bawełnę i tłumaczyć coś komuś za pomocą metody kanapki i tak dalej. Nie, tu musimy ustalić, że jak coś się dzieje, to walimy prosto z mostu, bezlitośnie i nikt się nie obraża, nikt nie strzela focha, tak? Więc te wszystkie aspekty komunikacyjne też będziemy sobie ustalać. Dalej harmonogramy. Jaki jest harmonogram kampanii, jak go ustalić, na co trzeba uważać przy ustalaniu tego harmonogramu. Dalej elementy zaplanowane, ponieważ w kampanii zawsze są jakieś elementy zaplanowane, na przykład mamy ustalone wideo, wiemy, kiedy ono się pojawi, wiemy, kiedy rozpoczynamy sprzedaż, wiemy, kiedy kończymy sprzedaż, ale czasami też jest tak, że pojawiają się jakieś elementy RTM, tak zwanego Real Time Marketing, tak? Czyli takie coś akurat się dzieje tu i teraz, co możemy fajnie wykorzystać. Więc jeżeli się dzieją jakieś fajne sytuacje, z których można skorzystać, no to jak najbardziej można to też wpleść do swojej kampanii, tak? Więc takie elementy, a czasami coś nam po prostu wpadnie do głowy, będziemy brali prysznic, albo będziemy się kąpać w wannie, albo będziemy na spacerku i nagle pojawi się jakieś olśnienie i tak tego typu rzeczy też możemy wrzucić do kampanii. I to może się okazać, że czasami my planujemy, zmużdżamy się nad czymś i w ogóle ho, ho, ho. A potem jest taka sytuacja, że coś wymyślamy tak tu i teraz i to siada niesamowicie. Więc będziemy o tym też rozmawiać, jakie proporcje tego wszystkiego powinny być. Kolejny punkt to otwarcie sprzedaży. Jak tą sprzedaż otworzyć? Co tu się powinno wydarzyć na otwarciu sprzedaży, czyli czy otwierać sprzedaż tak zwaną listą Early Birds, czyli właśnie, że zbieramy ludzi na taką listę, która wskakuje na pokład jako pierwsza i co wtedy warto zrobić, czy otwieramy na przykład to live'em, tak, albo webinarem. Dalej, jak zebrać publiczność, to też jest bardzo istotne, czyli właśnie, czy wtedy robimy jakąś promocję, czy na przykład jest jakiś specjalny landing page. Tutaj też jest w ogóle kwestia promocji, to też jest nie promocji jakiejś tam cenowej, tylko kwestia bardziej promocji, jak my promujemy to, żeby ludzie w tą kampanię weszli, na ile wcześniej ją zajawiamy, na ile dajemy jakieś teasery, żeby to się wszystko zadziało, tak? Dalej wiadomości. Dalej wiadomości, czyli właśnie jakie wiadomości do tej publiczności lecą przed kampanią, w trakcie kampanii i po kampanii. To też jest bardzo, bardzo istotne. No i dalej to też jest kwestia redukcji kosztów, na czym możemy zaoszczędzić, a na czym oszczędzać nie będziemy, więc to wszystko są takie rzeczy, co możemy tutaj zrobić też, żeby zredukować przy zbiorze publiczności, żeby zredukować koszty zapisu na listę mailingową, tak? Więc tu o tym też będziemy sobie wszystkim rozmawiać. Swoją drogą teraz, jak ktoś patrzy na to nagranie, no to myślę, że ono naprawdę jest bardzo wartościowe, ponieważ już teraz wiadomo, co tu się będzie działo. Dalej kolejna bardzo ważna rzecz to jest właśnie webinar, czyli tak jak mówiłem, że można otworzyć sprzedaż listą Early Birds, ale można webinarem. No i teraz jak ten webinar zorganizować? Co tu się powinno zadziać? Jaka jest struktura dobrego webinaru? Kiedy go zacząć? O której godzinie go zacząć? Ponieważ testowaliśmy też różne warianty, różne dni tygodnia.
Dalej, co powinno być na początku, jak długo powinien trwać, co na nim przekazać, czy jakie ustalić ramy, tak, już na samym początku takiego spotkania, kto na nim powinien być, a kto nie. I tutaj też przedstawię różnego rodzaju case study z mojego doświadczenia, jakie webinary działają fajnie, tak? Jakie webinary działają fajnie, jakie webinary naprawdę dobrze, że później, jeżeli na takim webinarze jest propozycja sprzedaży, no to zwykle też bardzo fajnie ludzie na to reagują, a czasami taka sprzedaż nie jest konieczna i tego typu webinary też robiłem, też bardzo fajnie to działało. Dalej, kolejna rzecz, przez którą przejdziemy, to jest okno sprzedażowe. Czyli właśnie już mamy ten element promocyjny, czyli mamy okno sprzedażowe, otwieramy okienko, ludzie już są gotowi, bo już jak to wszystko, co było wcześniej, sobie przerobiliśmy, no to ludzie już wręcz czekają, kiedy my tą sprzedaż otworzymy i następuje tutaj ta promocja, tak? Czyli znowu w jaki sposób promować, że mamy otwarte okno sprzedażowe w social mediach, a jak promować okno sprzedażowe do naszej listy adresowej, tak? Czyli tu idą zupełnie inne komunikaty, zarówno do osób, które są na naszej liście adresowej, a trochę inne do social mediów. One no, czasami mogą być te same, a czasami takimi niuansami się różnią i też będziemy sobie to omawiać. Kolejna kwestia to są wiosenne porządki. To jest coś takiego, co czasami warto zrobić po kampanii. Nie ma konieczności, ale czasami działa to bardzo fajnie, ponieważ jest zawsze jakaś grupa ludzi, która śledziła kampanię. Ale ci ludzie nie wskoczyli na pokład, znaczy nie skorzystali z tego kursu, nie kupili. I oni za chwilę po zamknięciu koszyka mają takie, o nie, mogłem kupić. Albo na drugi dzień. No i czasami oni piszą później, a tam Bartek, czy nie można mi jeszcze jakoś tam sprzedać spod lady? Nie, nie można, koniec, był czas określony. Zapraszam na kolejną edycję, bo nazwisko ma się jedno i na reputacji się pracuje latami, a można sobie ją zepsuć bardzo szybko, tak? Więc właśnie, oni nie kupili produktu, ale jest im smutno jakoś tak, że mają jednak tak dochodzi do nich, że to nie była najlepsza decyzja. Dlatego dla nich możemy przeszykować coś, taką propozycję na otarcie łez. Taką, to jest coś mniejszego, to może być jakiś jeden moduł z kursu, to może być jakiś inny kurs mniejszy, to może być pakiet ebooków, książek, to może być jakaś płyta, to może być kurs online jakiś mniejszy, tak? I to jest coś takiego niewielkiego, jakiś mały produkt do 150 zł, który wysyłamy do wszystkich, którzy byli zainteresowani kampanią, ale nie kupili. Jeszcze raz, do wszystkich, którzy byli w tej kampanii, ale nie kupili. To możemy, hej, być może ta suma była dla Ciebie za duża, rozumiem to, okej. A być może miałeś jakieś wątpliwości, jednak nie jesteś na pokładzie, no to w takim razie mam dla Ciebie coś takiego małego. Taki mały kurs, sprawdź sobie to, może nie byłeś przekonany do mnie, do mojego stylu, jak ja uczę, do mojego stylu prowadzenia, szkoleń, nie ma problemu, w takim razie zobacz sobie dokładnie, krok po kroku, poznaj mnie, kup sobie tańszy produkt, poznaj mnie, na ten produkt też masz gwarancję, możemy się lepiej poznać i zapraszam Cię na kolejną edycję, tak? Czasami jeszcze można zrobić coś takiego, widziałem, że Amerykanie na przykład coś takiego robią, że osoby, które kupiły ten mały produkt, później jak była ponowna sprzedaż tego produktu, no to dostawali jakiś tam niewielki, niewielki rabat, tak? Na tą kolejną edycję.
Dobrze, i to jest właśnie też to, żeby tutaj wykluczyć klientów, czyli pamiętaj, że ci, którzy wskoczyli na pokład tego głównego kursu, nie dostają tych informacji o tych wiosennych porządkach, tak? Oni nie są o tym informowani, oni wskoczyli na pokład głównego kursu i tym mają się tylko i wyłącznie zająć, nie rozpraszamy ich innymi rzeczami. No i później jest kwestia obsługi posprzedażowej. Tu Wam przedstawię dokładnie, jak to wygląda. Case study przedstawię kursu, na podstawie kursu Liczy się czas, gdzie tam już mamy to naprawdę bardzo dobrze zrobione, bardzo dobrze opracowane, ten cały onboarding, wprowadzenie klienta, kolejka maili, które on dostaje, Q&A i tak dalej. To wszystko było bardzo dobrze zrobione, jak my ich obsługujemy, jak odpowiadamy na potrzeby, problemy ludzi, więc tu wszystko pokażemy, co się dzieje, ponieważ to jest bardzo ważne też, żeby tego nie zepsuć, tak? I dalej mamy podsumowanie projektu. To też trzeba sobie zrobić zawsze, za każdym razem, czyli zbieramy nasze liczby, jakie były koszty, jakie były przychody, jakie były zasięgi, jaka była konwersja i tu podzielimy się z Wami również naszymi harmonogramami, czyli dostaniecie od nas, zobaczycie te nasze arkusze, jak my to wszystko tam wypełniamy sobie, lista tekstów, lista grafik, ale też właśnie dostaniecie tabelę na to, żeby sobie policzyć te wszystkie rzeczy, żeby zebrać te dane. Co dalej jest zebranie lekcji. Jeżeli my mieliśmy jakieś lekcje, tak? No to trzeba to zrobić według takiego oto schematu, a mianowicie jaka była sytuacja konkretna, typu na przykład chciałem zrobić reklamę kwadratową, ale patrzę, że nie mam grafik kwadratowych. No więc jaki był tego skutek? No skutek był taki, że tej reklamy nie puściłem albo ona wyszła dużo później. No i dalej było, jakie mamy wnioski na przyszłość, czyli że trzeba dopisać do spisu harmonogramu, jakie grafiki trzeba przygotować na kolejną kampanię, tak? I wpisujemy to, to jest ważne, że wpisujemy wtedy to do szablonu projektu na kolejną kampanię, żeby drugi raz tego samego błędu nie popełnić. Więc mam nadzieję, że to jest jasne. I dalej wypisujemy sobie, co było dobre, a co było słabe przy takich aspektach jak na przykład grafiki, czy wszystko było dobrze z grafikami, czy wszystko było dobrze w tekstach, tak, co można poprawić w tekstach, czyli idziemy po kolei, czy z grafikami było wszystko ok, czy w tekstach było wszystko ok, czy coś można było zmienić, poprawić w ofercie, co z nagraniami, czy ktoś się na coś skarży, dalej kwestie techniczne, czy coś gdzieś tam nie zagrało, coś się nie spięło, może robiliśmy webinar i nagle przerwało transmisję. Tak, dalej publikacja treści, czy tu wszystko grało, dalej partnerzy, jeżeli w akcji brali udział też partnerzy, no to czy tu wszystko dobrze zadziałało, czy możemy coś jeszcze ewentualnie poprawić. Dalej webinar, czy przy webinarze wszystko było dobre, czyli dobre, słabe strony przy webinarze, tak, co tam było dobrze, co było źle, co można było zrobić lepiej. Dalej przy obsłudze. Przy obsłudze samej kampanii, ale także później jak już się zaczyna sprzedaż, no i później przy planowaniu. Może coś nawaliliśmy na etapie już planowania całej kampanii, więc również z tego trzeba wyciągnąć wnioski. I jak już mamy zebrane te lekcje, no to i wpisane to jako wnioski do arkusza kolejnej kampanii, no to przechodzimy dalej, czyli mamy całą checklistę różnego rodzaju działań. I jakież tu mamy działania?
Warto też sobie przejść przez takie rzeczy jak właśnie to. Czego się nauczyliśmy z tej kampanii? Czego nauczyliśmy się o klientach, o naszych klientach? Jakie jest nasze największe osiągnięcie z tej kampanii? Tak jakby wziąć to pod uwagę, to jakie jest nasze największe osiągnięcie z tej konkretnej kampanii? Czy robiliśmy to, w co wierzymy? Dalej, czego nie chcemy więcej robić w kolejnej kampanii? Dalej, czego chcemy robić więcej? Być może coś zrobiliśmy i to było dobre, ale warto by było to zintensyfikować przy kolejnej kampanii. Dalej, co moglibyśmy zrobić dodatkowo, coś ekstra, może gdzieś warto dokręcić śrubkę. Dalej, jakie zwyczaje były pomocne? Jakie zwyczaje, które mamy, nasze rutyny, może jakaś komunikacja, może cotygodniowe narady, może jakieś dzwonki, telefony, może to, że szybki feedback za pomocą nagrywania sobie wiadomości głosowych, na przykład poprzez WhatsAppa czy coś takiego, tak? Jakie zwyczaje nam przeszkadzały? Może za bardzo się rozpraszaliśmy na Slacku i tak dalej. Dalej, gdzie było wąskie gardło, kto się nie wyrabiał, tak? Dalej, czy ten projekt nam się opłacił? Czy on nam się opłacił finansowo, wizerunkowo? I czy było na przykład jakieś zainteresowanie, i teraz zobaczcie, tu jest, czy projekt wzbudził zainteresowanie mediów? Nie wiem, czy pamiętacie Roberta Karasia, to jest taki facet, który na przykład przebiegł tam 2 razy Ironmana, no on robi karkołomne takie rzeczy, to w pewnym momencie jak zrobił taką, on też ma swój klub i przygotowuje biegaczy do tego typu rzeczy, więc jak on zrobił tego podwójnego, a chyba nawet teraz już potrójnego Ironmana, no to natychmiastowo zainteresowały się tym media, tak? To podchwyciły. Przypuszczam, że wtedy jeszcze więcej pozyskał klientów, być może nawet sponsorów, więc to się jeszcze lepiej zaczęło wszystko kręcić. Robi facet naprawdę niesamowite rzeczy. Więc patrzymy na to pod tymi trzema aspektami, czy opłacało nam się to finansowo, czy kampania zarobiła, czy wizerunkowo na tym nie straciliśmy, czy zyskaliśmy, czy na przykład lista nam urosła, czy odezwali się jacyś nowi ludzie, którzy chcą z nami zrobić wywiady, no i zainteresowanie mediów również, czy tutaj się pojawiło jakieś mniejsze lub większe, czy ludzie udostępniali nasze materiały z kampanii, albo czy jakiś duży gracz, może jakaś duża osoba to udostępniła. Dalej, czy chcielibyśmy zrobić ponownie ten projekt? Czy to był projekt na tyle fajny, interesujący, że chcielibyśmy go zrobić ponownie? I dalej, co robimy dalej? Co robimy dalej z tym projektem? Jakie materiały mają się pojawić po kampanii? Tak, czyli jakie teksty, jakie wideo, jakie podcasty mają się pojawić już po tym, jak kampania zostanie zakończona. Więc tak to wygląda w kwestii takich rzeczy dotyczących podsumowania projektu. Jeszcze tu mamy dwa podpunkty. No i później to już, moi drodzy, możemy otworzyć sobie szampana. Jak kampania wyszła pięknie, wszystko mamy podsumowane i tak naprawdę potem jest mały ból, no bo trzeba zapłacić od tego wszystkiego podatki, tak? Także, ale życzmy sobie dużych podatków, życzmy sobie jak największych podatków, bo jak dużo płacimy podatków, to też znaczy to, że dużo zarabiamy. Oczywiście nie życzmy sobie, żeby podatki szły w górę, bo już i tak są w miarę wysokie, ale myślę, że to jest, no płaci się i też to trzeba brać pod uwagę, żeby mądrze zarządzać tym budżetem, a nie, że zarobiliśmy 100 tysięcy i teraz przepalamy kasę, a później się okazuje, że jest problem. Moi drodzy, więc tak wygląda proces, przez który przejdziemy w kursie Liczy się Kampania. Bardzo dziękuję za oglądanie.
Moi drodzy, no i właśnie przez cały ten proces będą przechodziły osoby, które dołączą na pokład kursu Liczy się Kampania, więc te wszystkie elementy, które tutaj pokazałem, tego wszystkiego będziemy się uczać. Wejdziemy to w 100 razy głębiej. Przy okazji mam nadzieję, że to wideo dla Was też było wartościowe, nawet te osoby, które na pokład kursu nie wejdą, ale chcą wiedzieć, jak robić kampanię, być może faktycznie warto spróbować własnym sumptem, to tu dostaliście taki schemat, co trzeba wziąć pod uwagę i ewentualnie zapraszam na kolejną edycję. No wtedy co prawda warunki już nie będą tak atrakcyjne jak teraz, bo nie będzie dostępu lifetime, bo cena będzie wyższa co najmniej o 50%, a może nawet dużo, dużo więcej, więc warunki będą ciut gorsze, ale jeżeli ktoś teraz nie chce, nie może, doskonale to rozumiem, nie mam z tym najmniejszego problemu, zapraszam na kolejną edycję. Mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i ewentualnie podeślijcie to wideo komuś, kogo mogłoby zainteresować. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, hej!